Dzień dobry, drodzy studenci, szanowni państwo. W dniu dzisiejszym zajmiemy się zagadnieniem środków ochrony indywidualnej. Jak wiemy, obecna sytuacja nie zachęca do wychodzenia z domu i słusznie. Pozostając w domu wykazujemy się nadzwyczajną odpowiedzialnością i nie narażamy siebie oraz naszych bliskich. Dlatego w dniu dzisiejszym przećwiczymy wbrew pozorom prostą rzecz, jaką jest zakładanie rękawiczek. Są one bardzo ważnym elementem środków ochrony indywidualnej, ze względu na to, że zatrzymują kontakt materiałów zakaźnych z naszym organizmem. Dlatego czy udzielamy komuś pomocy, używamy ich podczas robienia zakupów czy prac domowych, zapewniamy sobie dodatkową ochronę. Mam tutaj parę rękawiczek ochronnych. W pierwszej kolejności sprawdzam szczelność rękawiczek. Robię takie kółeczko, nie ściskam. Delikatnie rękawiczki zwisają na mojej ręce, dmucham. Z odległości około 10 cm nie dotykam ustami wierzchu rękawiczki, sprawdzam, czy jest szczelna, jest szczelna, zatem zakładam. Z drugą robię dokładnie to samo. W tym momencie mam rękawiczki założone, jestem bezpieczny, ale warto pomyśleć o drugiej parze jako dodatkowe zabezpieczenie. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy osobę poszkodowaną, która krwawi. Ewentualnie mamy dwie osoby poszkodowane. W tej sytuacji warto zrobić sobie jedną parę rękawiczek jako rękawiczki robocze, czyli to będzie ta para, którą teraz zakładamy, drugą parę jako rękawiczki czyste. Zatem zakładamy drugą parę. Mam rękawiczki założone. Aby urealnić trochę sytuację, przygotowałem sztuczną krew. Zatem w tym momencie pobrudzimy się nią trochę, żeby ukazać, jakie zagrożenie może czyhać na osobę, która udziela pomocy drugiej osobie, a nie ma ochrony indywidualnej w postaci rękawiczek. Zobaczcie, jak wyglądają te rękawiczki w tym momencie.
Mam brudne rękawiczki, czyli są one potencjalnie zagrażające naszemu bezpieczeństwu. Pamiętam o zasadach bezpieczeństwa i higieny pracy, zatem nie zakładam, nie dotykam rękawiczkami twarzy, nosa, włosów. Jeżeli chcę się podrapać, robię to w ten sposób. Jeżeli chcę odgarnąć włosy, robię to w ten sposób, pamiętając, żeby nie dotykając częścią brudną naszych włosów, ust, oczu, nosa. W jaki sposób teraz zdjąć te rękawiczki w sposób bezpieczny? Łapiemy tutaj za mankiet i tą rękawiczkę po prostu ściągamy. Mniemy w dłoni, przyciskam sobie brudną rękawiczkę kciukiem i tą rękawiczkę zdejmuję. Mam zdjęte rękawiczki, wkładam zużyte rękawiczki do woreczka strunowego, ewentualnie do reklamówki, jeżeli takiego woreczka nie mamy. Zauważcie Państwo, że teraz te rękawiczki są czyste. Zatem mogę podejść do drugiego poszkodowanego, ewentualnie zdjąć w sposób bezpieczny, nie narażając się brudnymi rękawiczkami, które mają dużą ilość materiału zakaźnego na sobie. Zdejmuję je w ten sam sposób. Mnę w dłoni i mam rękawiczki zdjęte. Zamykam woreczek, nie wyrzucam do kosza ze względu na to, iż jest to materiał zakaźny. Przekazuję ubrudzone rękawiczki najbliższemu wezwanemu ratownikowi medycznemu, pielęgniarce, lekarzowi, ogólnie służbom medycznym oraz strażakom. Policja również takie rzeczy od nas przyjmie. Mam nadzieję, że materiał się Państwu spodobał. Mam nadzieję w jak najszybszym czasie do zobaczenia z moimi studentami na zajęciach.